Witam serdecznie. Dzisiaj robimy śledzika w zalewie octowej. Potrzebować będziemy dwie szklaneczki wody, ja sobie już ją tutaj nastawiłam. Do tego od razu wrzucimy tak, dwa liście laurowe, cztery ziela angielskie i dziesięć ziarenek pieprzu. Od razu do tego wędruje. Tutaj mam taką jedną małą marchewkę, to ja sobie przesiekam na plasterki i dorzucimy do naszej wody. Od razu sobie ją wrzucimy. Ona musi się pogotować w tej wodzie około czterech minut. Do tego sobie jeszcze damy tak jedną łyżeczkę cukru. Chodzi o to, żeby marcheweczka delikatnie nam zmiękła. Czyli jak woda się nam tylko zacznie gotować, pogotujemy sobie na wolnym ogniu z cztery minutki to wszystko. A w międzyczasie już przygotujemy sobie cebulkę, bo za chwileczkę ją będziemy dorzucać. O, już się woda gotuje, czyli ja sobie ją zmniejszam. O, dosłownie cztery minutki. A cebulkę robimy na pół, dwa razy tak i później na plasterki. No, marcheweczka się leciutko podgotowała. Tu już mam tą jedną cebulkę. Ja sobie tak, piec już wyłączam. Wkładam sobie tą cebulkę. Zamieszamy sobie. I teraz, kochani, ja tutaj mam siedemdziesiąt mililitrów octu dziesięć procent, dziesięcioprocentowego, bo ja nie chcę, żeby były moje śledzie aż tak bardzo octowe, ale jeżeli Państwo lubią octowe, no to proszę sobie więcej octu dołożyć. Ja dodaję tylko siedemdziesiąt mililitrów. I teraz wszystko mieszamy i wynosimy zalewę do chłodnego miejsca. Musimy ją wystudzić, później działamy dalej. Także zabieramy się, kochani, za naszego śledzika, żeby go skończyć. Zalewa już jest zimna. Śledzia moczyłam bardzo krótko, bo teraz ta zalewa jest bez soli. Śledzika moczyłam, y, dosłownie na trzydzieści minut, zalałam go wodą i po czym odcedziłam od razu, bo on musi być troszeczkę słony. Ja robię to w takie kawałeczki, w takie większe kawałeczki. On fajnie będzie wyglądał. W takie. Tak robię z wszystkimi śledzikami. I od razu, kochani, ja od razu do słoiczka sobie załaduję. I taki śledzik zrobiony takim sposobem spokojnie dwa tygodnie może nawet w lodówce leżeć. Jak ja to robię? Ładuję te śledziki do słoika. Tu chyba się mi to wszystko zmieści nawet do tego, bo taki większy mam. I teraz tu mam chochelkę. Razem z tymi przyprawami, z tym liściem, z tym wszystkim ładujemy to po prostu.
Do słoiczka. Później jeszcze zamieszamy. I to fajnie będzie wyglądać kolorowo i marchewka sprawi, że tak śledzik będzie taki łagodniejszy też, także polecam zrobić sobie. No i znowu śledzika. No jednak się mi nie zmieści. Dobrze, że mam drugi słoik. Także spokojnie dwa tygodnie może nawet taki śledzik leżeć w lodówce. Fajnie się teraz przegryzie parę dni w lodówce i będzie superancki śledzik na święta. O, teraz jeszcze te śledzie do końca sobie tutaj dam. O, czyli dwa słoiki mi z tego. Tu miałam pół kilograma. No troszkę tego miałam. O, i teraz do końca. Razem z tym zielem. O, tu sobie na górę dam jeszcze też. Takie słoiki bardzo fajne są do przechowywania właśnie śledzi z tą gumką. O, upychamy tam jeszcze śledzika, żeby był cały zanurzony w tej naszej zalewie. No i zamykamy do lodóweczki i mamy kolejnego śledzika zrobionego na święta. Także proszę próbować. Życzę udanych śledzików. Smacznego!